Siemaneczko, z tej strony Szymon, jest ze mną Over.
No cześć.
Witamy w pierwszym prawidłowym odcinku z Farming Simulator 2015 sezon drugi. W tym odcinku będziemy kosić pszenicę.
A ja mam takie pytanie.
Co?
A okej, mam to podłączone.
A ja mam do ciebie takie pytanko. Chcesz skoczyć sobie, się przejechać Holandem małym?
Po co?
Albo by się przydało nawóz rozsiać.
A nie mamy kosić pierw?
No, jak wykosim, będziemy mieli... Jezu, jak...
Mam wyłączyć pokos słomy, czy nie?
Ma być włączony. Nie, bo...
Włączony.
No. Bo jak się rozsieje nawóz, to nawet teraz będą większe plony. Ja wezmę najpierw na tej twojej półce, potem na mojej.
Dobra, to ja już tam jadę. Hehe.
Weź...
Która jest moja w ogóle?
Którą sobie wybierzesz?
To ja chcę tą. Tą.
A ta na dole czy na górze?
Na górze.
A weź poczekaj chwilę, ja tam pojadę, rozsieję przed tobą.
Spoko, spoko.
Od razu mówię, do takich spraw jak rozsiewanie nie zamierzam jeździć z kabiny. Bo to źle jest. Czasem nawet spoza kabiny jest ciężko.
No ty go rozrzucasz już?
No.
Dobra, ja już mogę kosić?
No.
Dobra.
Możesz już ruszać w trasę.
Dawaj z tym! G i włącz kombajn to... Czekaj, muszę jeszcze rozłożyć chyba, nie?
No.
Przydałoby się. I teraz B. Długo się rozkładać leszczu. Działa trójka, dobra, lecimy.
Ty wiesz, że my to byśmy we dwóch na odcinku nawet nie dali rady chyba wykosić?
Ty człowieku, jak mnie ściąga, nie?
Tak? Header jest za nisko.
Nie da się go podwyżyć.
No. Trzeba by mieć mody na podnoszenie i opuszczanie headera.
Dobra, znaczy nie dlatego, że tutaj jest taka dziwna górka, tak było troszeczkę bardziej, wiesz, tak przechylone i dlatego mnie tak ściągało.
Wiem, o co chodzi.
Tak jakbym zimą jechał, nie?
Każdy zna chyba ten ból. Od razu mówię, nie mam pojęcia, czy nachodzi się, czy nie nachodzi się ten nawóz. <laughs> Bo tutaj nic nie widać. Tak jak sami widzicie.
<laughs> The best. Tutaj nic nie widać, jak sami widzicie.
No. Widzisz, gdzie jest nawożone? O jak, no, jakby się przyjrzeć chyba...
No.
Nie, nawet z najdalszego coś tam widać, ale ciężko. Najlepiej jak jest niewyrośnięte.
Przyciął.
Bo wtedy najwięcej widać, sam o tym wiesz.
Czym?
Jak sypie?
No dobrze, dwie linijki mam 40 prawie procent. Dokładniej to 40 równe.
Aha. Czyli... O, już poszła tona. <laughs>
Trzeba wyłączać ten kombajn.
Ale co? Wystarczy, że się zatrzymasz i podniesiesz header.
Nie, to ja wolę już go ten...
Ale możesz wyłączać, jak tam ci wygodnie.
Żeby było RP, bo jakbym chciał, to bym od razu sobie jechał na fullu.
No, <laughs> tak. No to powiem ci tak. RP to się podnosi do góry. Bez wyłączenia.
No i co? No ale on się sam podnosi, jak się wyłącza chyba, nie?
No tak, ale mi chodzi, że jak przyłączysz na header, to możesz...
To jest przełącz, coś ten, podnieść, no wiem.
No.
To się nie wyłącza? W realu?
Nie, podnosi się tylko do góry.
Dobra, to podnoszę, żeby nie było, że nie RP. No hamululuj! Boże, zatrzymałem się i mi zaczął zjeżdżać z górki. Ja widzę Szymona jak tam lata. <laughs>
Spore te kawałki.
No, tak trochę. Ja robię dopiero czwarty paseczek.
Oj. Coś czuję, że ten Holandzik do tego rozsiewacza to jest troszkę mały.
<laughs> A ty masz czas nagrywania?
No, zegarek.
Aha.
<laughs> Na drugim ekranie. Około 5 minut.
A ty masz ten, na dwóch ekranach masz paski, ty na dole?
A co? No.
To jak ty to zrobiłeś?
Ósemka ma tę opcję, siódemka nie ma tej opcji.
No niemożliwe, bo Rezi miał siódemkę i też mógł to robić.
No to może i jakoś tam no, to zrobiono, nie wiem.
A ty masz identyczną rozdzielczość?
Nie.
A to może dlatego, że jak się ma identyczną rozdzielczość, to wtedy w siódemce można.
Może i...
Znaczy no nie wiem, ja ci nie powiem, nie, no to do Reziego by się.
A on nie miał... A nie, raczej nie miał czegoś takiego, że... Bo to, co ja mam, to jest rozszerzenie.
Kurde.
A jest jeszcze coś takiego, że jak ma się dwa identyczne monitory, to można zrobić, że pół ekranu jest na jednym monitorze, a drugie pół na drugim. Że masz dużo szerszy monitor.
Mhm.
Tak jak jest rozdzielczość 1920 na 1080, o ile czegoś nie pokręciłem, tak możesz mieć chyba 2000 coś?
Mamy my jakąś przyczepę?
Tak, przy traktorach jest.
To zaraz sobie tam po nią podbiegnę. Człowieku, no 5 pasków i już nie ma siły. Ten kombajn. Żeby RP, to mam nie stawać na tym.
No zjedź, <laughs> żeby RP. Wycofaj, tak żeby nie jechać po zasianiu, po zbożu.
Znaczy, no wiem, no kumam, o co chodzi. O, weź wysuń tą rurę, zią.
Teraz ja... Co?
Przełączać się chociaż można.
No i jak ci wygodniej. No i tutaj tak daleko niby nie jest, żeby biegnąć. <laughs> Ale jak tam chcesz. Czemu mój traktor wziąłeś?
Ja sobie jeżdżę z kabiny, jolo.
Czemu mój traktor wziąłeś?
Mamy dwie przyczepy, czy tylko jedną?
Dwie. To przecież mówiłem przed chwilą.
Znaczy nie, bo zapomniałem.
Od razu mówię, zapowiedź była nagrywana chwileczkę temu. <laughs>
No. Jeszcze nie powiem, jaką gafę odwaliłem.
Ja miałem nagrywać, a on włączył jeszcze nagrywanie sam.
Tak, bo myślałem, że do mnie odcinek nagrywamy, to znaczy, że we dwóch nagrywamy i ja sobie zrobię synchronizację w ogóle, nie?
<laughs>
I czekam, aż on zacznie nagrywać, a się potem się ogarnę takie, ej, przecież ja nie nagrywam.
No.
Super. Szymon?
Co?
Zaraz ci coś powiem.
What?
Are you fucking kidding me? Nie no nic. Zaraz ci powiem. Super, 75% z jednego kombajna.
No.
Mhm. Jechać to do silosów wsypać?
Możesz.
Wsypę te 75%, bo nie ma sensu potem zawracać, nie?
O jak tam chcesz właściwie.
A potem to pojedziemy sprzedać na przykład u mnie, o.
Gdzieś na którymś odcinku pojedzie sprzedać.
No. Jak będzie tego dużo.
Czy może nawet...
Stój, prr.
Nie wiem, czy może by się zrobiło zakupy, że...
Ej, Szymon, daj mi możliwości do tych pieniędzy.
A co ty tam chcesz?
A czy nie, po prostu chcę widzieć, jak będziemy mieli kasę, nie? To po prostu chcę widzieć.
A, potem.
Chcę, żebyś mi po prostu dał te wszystkie te możliwości.
Powiem ci, że szkoda, że nie da się czegoś takiego zrobić jak na dedyku, że właściciel i uprawnione osoby mogą jakoś zobaczyć, jaką ma się kwotę pieniędzy.
Znaczy, ale ja ogólnie chcę mieć te wszystkie prawa, te do, powiedzmy, robienia misji, do zmiany tego tempa i wiesz, skumasz, o co chodzi.
No. No.
No to takie...
A ty wiesz, o co mi chodzi z tymi pieniądzami, czy nie specjalnie?
Wiem, że może zobaczyć, ile jest, ale chyba nie może wydawać, tak?
Nie, że wszyscy, że jak gramy we dwóch, że ty i ja byśmy widzieli, ile mamy pieniędzy. Dokładnie ile mamy kasy. Wgląd do jednego konta byśmy mieli, a nie tak jak jest, że osobne konta i...
A dedyk ile kosztuje?
O.
Dużo?
Grałem kiedyś z takimi typami, to się pytałem, to oni mieli chyba na 8 slotów. Nie pamiętam, czy na 3 miesiące, czy coś takiego, że 3 dychy chyba.
Na 3 miesiące 3 dychy?
No, czy na miesiąc 3 dychy.
Za 8 slotów. Ale to Welesa 15?
No.
Oluju.
Sporo.
Z reflinków, które są w opisie.
<laughs> No. W opisie macie linki do naszych fanpage'ów. U każdego jest do swojego fanpage'a. U mnie jest link do kanału YouTube Overa, u Overa jest do mojego kanału. Są reflinki. Rejestrując się z nich wspomagacie nasz kanał, czyli możemy kupić jakieś gierki sobie, czy przykładowo wam na konkursy.
O, to już niedługo u mnie może będzie.
Na ile?
Co?
Na ile?
A co na ile? Na ile gier?
Nie, że na ile subów czy wyświetleń.
A no to nie wiem, to zależy już od widzów, jak przyjdą hajzy.
Czy coś jeszcze miałem? O, i przykładowo jakby nasze kanały się rozwinęły, czyli byśmy mieli przykładowo tak po choć te 200, te 300 subów, może by udało radę zrobić serwer dedykowany, że można byłoby pograć z widzami.
500 subów. O no. Ale ile? 200?
No, coś takiego. Ja tak mówię ale nie, ja tak mówię przykładowo.
U mnie już niedługo.
200 czy coś takiego, że i też jeśli byśmy mieli pieniądze z tych reflinków przykładowo.
No kumam.
A nie, że ktoś, o, Over ma już 200 subów, gdzie jest ten serwer?
Dokładnie. To jest czasami denerwujące, nie? Tak samo ja powiedziałem, że jak dobiją powiedzmy ileś tam lajków, to wtedy byłeś wtedy ze mną, to że zrobię im konkurs na CS-a, nie?
No, coś tam było.
A potem ludzie się do mnie pruli, czemu nie zrobiłeś konkursu na CS-a? Oszukałeś nas i w ogóle, nie? A ja takie, no fajnie masz na chacie. Jak się nie umie słuchać, bo rozumiem, że czytać to po niektórzy nie umieją, ale słuchać, no to przykro mi bardzo. No ja nic na to nie poradzę, no. Chyba że ktoś jest głuchy, no to sorry bardzo. To mogę zrobić filmy, nie wiem, czytane.
<laughs> Nie, napisy pod każdym filmem.
No dokładnie.
Nagrywam już ponad 10 minut.
Sporo. A patrz, a prawie nic nie zrobiliśmy. No w sensie, no dobra, ja już mam prawie pół pola skoszonego.
No i przydałoby się mocno szybkie bieganie.
<laughs> A to biegniesz?
No.
Po co, po przyczepę?
No.
Każdy ma swoją.
No, tyle, że ty mi moje gwizdnąłeś.
Na całe szczęście gramy w dwóch, co?
No, tyle, że ty mi moje gwizdnąłeś.
No to nie ma moje, twoje.
Jak nie?
No jak tak?
Ja to zaraz podpiszę sprajem.
Szprajem.
<laughs> Gdzież tym szprajem?
To się wyszprejuje.
Gdzież tym szprajem, co nie?
Sprajem. Znaczy, no dobra, no niby jest powiedzmy tam jedno moje, drugie twoje. No ale na zasadzie chodzi mi o to, że powiedzmy jak stoją obydwa w hangarze i no to wiesz, no to możemy brać powiedzmy losowo.
No.
Ja akurat do tamtego, tamto wziąłem, bo się do tamtego jako pierwszy przełączyłem.
No. <laughs>
Więc wiesz, jakbym wiedział, że to jest twoje, to bym nie brał. Ej, brakowało mi tej gry Velesa. Naprawdę.
No trochę. Tak, ja myślałem, że pierwszy większy zakup, jaki by był w tej serii, to by był sprzęt do kiszonki. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale mi się wydaje, że to może być. Czyli mówiąc sprzęt do kiszonki, mówię o kultywatorze, żeby to pole skultywować, siewniku, żeby zasiać kukurydzę i nie mówię jakoś od razu na jakieś nie wiadomo jakie ilość, o tym ta mała sieczkarnia Pottingera, co kosztuje chyba 40 tysięcy niecałe.
Stój, prr, ho.
To co?
Co ja zrobiłem? Nie to nacisnąłem.
A, nacisnąłeś tab i cię do kombajnu tepnęło.
Tak, bo chciałem sprawdzić, jaki mam ping. Fajnie, za dużo ETS-a. I CS-a. Chciałem sprawdzić, jaki mam ping, wiesz, i nacisnąłem sobie, a to nagle uchdrz.
<laughs>
Załączyło mnie. No uuu! Wcale bym nie wjechał w kombajn. Wcale.
Aha.
Naprawdę.
Dobrze, że jest wspomaganie i dobre hamulce, co?
<laughs>
<laughs>
Nigdy nie przypuszczałem, że w traktorze będzie wspomaganie.
Co, nie wiesz o tym, że jest?
Znaczy nie, no wiem, ale mówię, że nigdy nie przypuszczałem w realu, że będzie coś takiego. Znaczy no w starych chyba nie ma, nie? W tych piątkach.
Jakich?
No w tych malutkich, tych takich bez daszku jeszcze, to są chyba 35, tak?
No to 30 jest, ale to zależy.
To 30, no to nawet.
No to niektórzy sobie robią wspomaganie. Bo jak mają...
No dobra, no ale fabrycznie.
No to fabrycznie chyba nie ma. Nie, bo jak mają tur...
Jadę znowu odwieźć.
No, bo jak mają z przodu tur i coś podniosą, załóżmy te pół tony niech podniosą jeszcze z przodu, to weź to przekręć kierownicę.
<laughs>
Wtedy. Czasem ciężko jest przekręcić bez obciążenia na przodzie.
Gdzie to mogę sprawdzić, ile my już tego mamy? Pod jakim to było przyciskiem? I czy pod O?
Pod I. Pod I.
Dobra, pod I. Pszenicy mamy 28 tysięcy, bo my teraz pszenicę robimy, nie?
No.
I czemu pokazało, że niby spadło? A to chyba... A, to cena tego, okej.
To cena jest spadająca.
Dobra. No to nawet mamy tego bardzo dużo. To u mnie na odcinku możemy to wywieźć, nie? Bo u ciebie chyba nie zdążymy całego skosić. To u mnie na początku może dokończymy koszenie.
No. To już jest jakieś 15 minut odcinka. Ja tak myślę 25 minut.
No.
Ale nie, powiem ci tak. Czy będziemy sprzedawać, wszystko zależy od tego, jaka będzie cena.
Znaczy nie mówię wszystko, mówię chociażby te dwie te powiedzmy ciężaróweczki.
No to
Nie?
ale nie, zależy wszystko jaka będzie cena. Czy będzie spadająca, czy malejąca.
Spadająca czy malejąca?
O Jezu, czy rosnąca. Czy będzie cena spadała, czy rosła.
No kumam, kumam. Tylko łapę ci zasuwka.
<laughs> Kogoś dobrze, a jak ktoś ciebie zaczyna łapać, no to wtedy gorzej.
No to już wtedy gorzej. Ty hultaju. Z Markiem się najlepiej grało.
O.
Znaczy i z jego głosem bardziej. Jego teksty rozwalały, nie?
No.
I ten jego akcent jeszcze ten taki, wiesz, śląski.
Zapraszamy go gdzieś kiedyś?
Nie. <laughs> Znaczy na pewno nie na dłuższy czas.
A co nie? No ale na odcinek czy dwa można. Tak jakbyśmy nagrywali pod rząd.
No tak. Ale bez przesady, że wezmę na całą serię od razu, nie? Bo ja nie chcę nagrywać.
Powiem tak, jakby mi internet przykładowo pozwolił, To może by dało radę coś zrobić takiego, że na fanpage'ach ogłosić tego dnia o tej godzinie robimy wspólne granie. Robimy serwer, załóżmy na 8 slotów, ty, ja, załóżmy,
Macie kolejny powód, dlaczego macie lajkować Facebooki.
no, <laughs> niezapowiedziane granie przykładowo. Czy przykładowo można,
Czyli zapowiedziane tylko na Facebooku.
no, czy nawet zrobić coś takiego, że gramy w Eurotrucka i chcemy sobie pograć większą ekipą, że jedziemy takim dużym że jedziemy dużym konwojem.
Tak, to jakieś ogary musiały być.
Gdzieś tam.
No i powiem tak, jakbyśmy mieli robić te wspólne granie, to na pewno nie na tym save'ie, nie?
No nie, na innym save'ie.
Żeby nam nikt nic nie popsuł właśnie.
Na tej mapce, ale na innym save'ie. Na nowym save'ie. Z tej mapki przykładowo byśmy kupili więcej pól, jakieś tam może troszkę lepsze maszyny, albo z tych gorszych troszkę więcej, że zarabiałoby się i coś nowego by się kupowało. Może by się kupiło drugie przyczepy, co nie? Nawet z tych małych, ale te drugie, jeszcze po dwie. Jeszcze dwie, co? Żeby tak często nie jeździć. <laughs>
Nie wiem, nie wiem.
Bo wydaje mi się, że kupować te...
A można jedną do drugiej podczepić, nie?
No, można. Bo wydaje mi się, że kupować te duże to trochę za dużo będzie. No bo to tamte są 21 ton.
Nie ma sensu. Nawet gdyby one nieraz pod kombajn w ogóle nie wchodzą.
Nie, pod to akurat wejdzie. Bo to jest ten trochę większy kombajn.
No tak, ale jest taka jedna naczepa, która jest tak gigantyczna, że nie wchodzi pod kombajn.
No to inne z tych dużych przyczep.
No tak, no ale jest taka przyczepa.
No. Od którejś się tam zaczyna. <laughs> Że główkowaliśmy. Jak tu wziąć to wysypać? <laughs>
No aż wreszcie stanęliśmy nią na górce.
No.
Znaczy nie nią, kombajnem na górce.
W doł, no. Przyczepa w dołku.
Poszli.
Dobra, jeszcze z jakieś 5 minut można.
Nagrywania?
No.
No luju, ale nam dużo zostało. To może my to po nagraniu ogarniemy, żeby nie było na dwóch to samo.
No tak. O ile się nie mylę, w kolejnym odcinku, czyli u Overa, będzie prasowanie i zwożenie belek.
Dokładnie.
No.
Mamy przyczepę, ale mnie laguje. Szymon, co ty masz z tym internetem?
A to może teraz twój. <laughs>
Nie, to na pewno nie mój, bo mnie laguje tutaj od ciebie. Bo widzę, że mi ścina te moje...
Nie wiem, może ktoś coś robi.
No. Albo bujża idzie.
Nie, ma być chyba do końca tygodnia ładna pogoda. 25 stopni nawet.
No, miejmy taką nadzieję, że u mnie też tak będzie.
Dzisiaj było pierwszy raz chyba w tym tygodniu w każdym razie 25 stopni w cieniu. To mi się słabo robiło. <laughs>
No człowieku, no dawno takiej pogody nie było, nie?
No. A co to będzie 30 stopni?
Nie wiem.
35 w cieniu.
No hej. Wiesz co mnie troszeczkę boli?
Co?
To, że jak się jeździ po tych, co wylatuje to do prasy, nie?
No.
Wiesz, o co mi chodzi?
No. Po tych pokosach.
Te płosa, no.
Po kosach.
To... No to nawet, no właśnie to coś, co leży na ziemi, co z kombajnu wylatuje, to to, że jak się po tym jeździ, to to, że to się nie roztarguje.
No. Jakby coś, to by były takie ślady ubicia trochę.
No dobra, no ale tutaj nic nie ma, no tutaj wszystko jest w jednym miejscu, wszystko tak jak elegancko, nie?
No. Żeby nawet ta słoma taka niziutka jest. <laughs> Czy słoma, siano niziutkie takie jak się zwija.
Na to nie, no to jest wielkie w luj.
No.
To w ogóle łamie wszystkie prawa fizyki, jolo. No najwidoczniej twórca gry tak chciał, więc tak jest.
No. Tak mu się podobało.
Nic na to nie zrobimy.
Tak mu się to podobało.
Tak. Ewentualnie możemy pisać propozycję do 17.
No. Jak to ktoś powiedział.
Miałem powiedzieć do 16, ale...
Nie wiadomo, jaka będzie wersja. Bo była ósemka, potem dziewiątka, jedenastka.
Była ósemka.
No.
Uluju, nie, ja grałem tylko w dziewiątkę, grałem u kolegi, potem do siebie kupiłem 11, bo mi się spodobało. No potem 13 nie kupywałem, bo nie miałem zamiaru w to grać. No i teraz 15 kupiłem od razu, trzeci dzień po premierze.
No.
Tak więc jest progres.
Można było zobaczyć.
Specjalnie 7 dych na to wydałem.
Ale jest.
Super, że miałem mieć ostatni, a miałem jako pierwszy z was grę.
Bywa.
No jako ostatni miałem mieć, ty miałeś mieć jako pierwszy, Kacz miał jako mieć drugi, a ja miałem mieć jako trzeci. A miałem jako pierwszy, potem ty i potem na samym końcu Kacpi.
Bywa tak czasem.
Słyszałeś to?
Co?
Słyszałeś to?
A ty te kubki czy tam szklanki? <laughs> Takie stukanie.
Słyszałem.
<laughs> No. Ja przez chwilę myślę...
Ale tam to słyszałeś, co to się działo?
No nie.
To dobrze.
A co tam było?
Co?
A co było?
<laughs> Odbiło się komuś.
A.
Może tak bardzo ładnie to powiem.
<laughs> Zwróciło?
Tak, żeby nie było, że walnął beka.
<laughs> Żygałeś?
<laughs> Nie.
<laughs> Pytałem się. Zwróciło? Tak. <laughs>
Zwróciło mu się powietrze. I patrzę w lusterka, bo się przyzwyczaiłem z tego. Z ETS-a i tak patrzę, czy to się jeszcze wysypuje, czy nie. Takie wiesz, takie o Boże. Czemu nie widać?
Przyzwyczajenie. Ja
A to też troszeczkę boli, że nie widać w lusterkach.
może sobie lepsze grafikę ustawię, jeśli będzie chodziło ładnie.
<laughs>
Dobra, my tu tak gadu gadu, teraz ja tak patrzę, już jest 25 minut. Chodź gdzieś tutaj się spotkamy. Albo dojedź i kończymy.
Jadę do ciebie, na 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 na.
Na następny odcinek postaramy się skończyć koszenie.
Nie no, na pewno skończymy.
No. <laughs>
Nie zaczniemy, jak nie skończymy.
No. I będzie prasowanie.
Pracowanie.
Czekaj, może będzie jakiś ładny na screena. Coś ładnego.
Pod kombajnem, tak?
A niech będzie, czekaj, którym się w Actionie robiło screeny? Dziewiątką?
Dziewiątką to się nagrywa oryginalnie, człowiek.
No to ja mam chyba na dziewiątkę, no.
Nie wiem, screeny się chyba dwunastką robi, jak się nie mylę.
Albo to, nie, to jest dźwięk na dziewiątce, czyli dwunastką. Powiedzmy. To dzięki za oglądanie tego odcinka. Jak wam się spodobał, to zostawcie lajka. Zapraszam do kanału Overa, na nasze fanpage, do zrobienia reflinków. Będę teraz tak gadał o tym, <laughs> o tych reflinkach <laughs> do znudzenia.
Rejestrując się z tych reflinków, wspomagacie kanał, czyli mamy lepsze gierki, możemy zrobić kiedyś jakiś konkurs. Wspomagacie ogólnie kanał. Coś od siebie mówisz?
Nie. Mogę się ewentualnie pożegnać, tak więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i Szymon na resztę.
No, do zobaczenia, nara.